Czy wiesz, że... Czyli astroedukacja w pigułce. Czy wiesz, że na Księżycu też jest pogoda? Na Księżycu nie pada śnieg. Nie ma burzy, a na czarnym jak smoła niebie nie tworzą się chmury. Pogoda na Księżycu oznacza zupełnie innego coś niż na Ziemi. Klimat Księżyca jest zdominowany przez wahania temperatury o setki stopni, nadlatujące skały kosmiczne o różnych rozmiarach oraz cząstki i energię podróżującą ze Słońca i dalej. Palący żar i przenikliwe zimno są powszechne na Księżycu, a zmiany temperatury są bardzo szybkie i dramatyczne, ponieważ Księżyc nie ma atmosfery takiej jak Ziemia. Innymi słowy, środowisko Księżyca jest prawie puste, ale nie do końca. Ledwo widoczna warstwa gazu wokół Księżyca nazywa się egzosferą. Egzosfera księżycowa jest zbyt skąpa, aby uwięzić lub rozszczepić energię słoneczną, więc różnice między obszarami oświetlonymi Słońcem i zacienionymi na Księżycu są ekstremalne. Temperatury w pobliżu równika księżycowego mogą gwałtownie wzrosnąć do stu dwudziestu stopni Celsjusza w ciągu dnia, a następnie spaść po zmroku do minus stu trzydziestu trzech stopni Celsjusza. W głębokich kraterach w pobliżu biegunów Księżyca stałe cienie sprawiają, że powierzchnia jest jeszcze bardziej zimna. Lunar Reconnaissance Orbiter z NASA zmierzył temperaturę w takim jednym z kraterów, która dochodziła do około minus dwustu czterdziestu stopni Celsjusza. Te wiecznie zimne, ciemne miejsca kryją złoża lodu, które mogą mieć miliardy lat. Egzosfera Księżyca jest o wiele za cienka, aby wytworzyć pogodę, jaką znamy na Ziemi. Zamiast tego księżycowa pogoda pochodzi bezpośrednio z kosmosu. Przede wszystkim to wiatr słoneczny, czyli ciągły strumień wiatru słonecznego, który powoduje oparzenia Księżyca. Ładuje księżycowy krajobraz elektrycznością statyczną i dostarcza składników chemicznych, z których może powstać woda.
Jak już odkryto, na Księżycu jest woda, a niektóre jej atomy mogą pochodzić bezpośrednio ze Słońca. Księżyc i wiatr słoneczny mają wszystko, co potrzeba, aby utworzyć cząstki wody. Dwa atomy wodoru, jeden atom tlenu, czyli H dwa O. Atomy tlenu są związane w skałach i cząstkach na powierzchni Księżyca. Nadchodzący wiatr słoneczny rozrywa niektóre wiązania chemiczne tych atomów tlenu, uwalniając je do tworzenia nowych połączeń. Zaś sam wiatr słoneczny przynosi również inny składnik niezbędny do stworzenia cząstki wody, czyli wodór. Innymi czynnikami, które odpowiadają za specyficzną pogodę księżycową, są galaktyczne promieniowanie kosmiczne, które dociera z odległych zakątków Drogi Mlecznej, a czasami nawet z innych galaktyk. Promienie te mogą rozbić atomy powierzchni Księżyca, uwalniając promieniowanie. Kolejnym elementem są wyrzuty masy koronalnej. Fale uderzeniowe z gigantycznych erupcji na Słońcu dostarczają okazjonalne wybuchy wysokoenergetyczne cząstek na Księżyc. Te erupcje nazywane są właśnie koronalnymi wyrzutami masy. I kolejnym z elementów są mikrometeoroidy, a czasami większe obiekty kosmiczne, które uderzają w powierzchnię Księżyca. Ten suchy deszcz gruzu miesza materiał z zewnętrznych warstw Księżyca, odsłaniając świeży materiał w, pro-, w procesie zwanym jako ogrodnictwo uderzeniowe. Tak właśnie wygląda pogoda na Księżycu. Teraz już wiesz, że...